Akademia Podróży Wojażer działa w Poznaniu już ponad dwa lata. Jej siedziba mieści się przy ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia osiem A. Akademię tworzą osoby, które do turystyki podchodzą z nieustającym entuzjazmem. Jej właścicielom zależy bowiem na tym, by integrować osoby w podobnym wieku i proponować im wyjazdy według ich oczekiwań i zainteresowań.
Wszystkie programy, które dla nich przygotowujemy, są właśnie pod tym kątem programami autorskimi, zupełnie innymi niż można znaleźć w innych ofertach turystycznych. Oprócz tego robimy jeszcze taką edukację turystyczną, przygotowujemy prelekcje, spotkania, spacery po mieście, a wyjazdy są i bliskie, i dalsze, bo i po Wielkopolsce, po Polsce i po Europie.
Oferta Akademii Podróży Wojażer skierowana jest głównie do osób pięćdziesiąt plus.
To jest już taka grupa wiekowa, która oczekuje pewnego standardu i właśnie, żeby to nie były nocne przejazdy, żeby tempo było spokojniejsze, żeby można było spokojniej przyjrzeć się wielu rzeczom na trasie. I też jest to grupa bardzo wymagająca, jeśli chodzi o dopracowanie programu, bo jest bardzo zainteresowana. To, to oczekują pokazania wielu rzeczy w sposób profesjonalny i no, staramy się temu, temu sprostać.
Całość wycieczki od strony tej organizacyjnej oczywiście leży po naszej stronie. Nasi sympatycy ze sobą mają tylko wziąć dobry humor, no i odrobinę zdrowia, żeby całość tej, tej imprezy jakoś tam przeżyć.
Warto podkreślić, że Akademia Podróży Wojażer posiada certyfikat miejsca przyjaznego seniorom, który przyznawany jest przez Centrum Inicjatyw Senioralnych, bo oprócz oferty wyjazdowej placówka proponuje szereg spotkań stacjonarnych, realizowanych w formie warsztatów, prelekcji czy wykładów.
W każdym miesiącu są takie spotkania i tutaj już możemy zaszaleć i podróżować po całym świecie. Zapraszamy naszych zaprzyjaźnionych podróżników, którzy te prelekcje właśnie prowadzą bardzo ciekawie i profesjonalnie. To jest dokładnie, dokładnie cały świat. Czasami są też wspomnienia z naszych wyjazdów, które już były, tudzież zapowiedzi na kolejne, które przygotowujemy. W każdym sezonie program jest nowy i inny. Niektóre rzeczy, które się cieszą szczególnym zainteresowaniem, powtarzamy.
Generalnie jeździmy po Europie i po Polsce. Jeśli chodzi o europejskie kraje, no to właściwie Nie ma miejsc, w których albo nie byliśmy, albo nie planujemy być. Polska jest no, prawie czterdzieści procent naszych wyjazdów, no to właśnie nasz kraj, nasza, nasza, nasz, nasza ojczyzna. Bardzo lubimy jeździć po Polsce. Uważamy, że to jest niesłychanie ciekawy turystycznie, a bardzo też niedoceniony kraj. I też nasi sympatycy lubią jeździć po Polsce i naprawdę te nasze wyjazdy krajowe cieszą się dużym powodzeniem.
Przypominamy, Akademia Podróży Wojażer ma swoją siedzibę przy ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia osiem A. Osoby zainteresowane jej ofertą odsyłamy do internetu na stronę w w w kropka akademia wojazer kropka p l.